Warszawa. Rok tysiąc dziewięćset siedemnasty. ósmego kwietnia na świat przychodzi dziecko, które na zawsze zapisze się na kartach historii Polski. Tadeusz Pietrzykowski rodzi się w państwie nieistniejącym jeszcze na światowych mapach, lecz z silną i niezależną historią. Podczas narodzin chłopca w Europie trwa pierwsza wojna światowa. Rodzice chłopca po odzyskaniu przez Polskę niepodległości zamieszkali na stałe w Warszawie. Mama Tadeusza po ukończeniu seminarium nauczycielskiego nauczała w jednej ze szkół podstawowych, natomiast ojciec, również Tadeusz, po skończeniu Wydziału Budowy Dróg i Mostów na Politechnice Warszawskiej pracował jako projektant i inspektor nadzoru rozbudowy warszawskiego węzła kolejowego. Do rodziny Pietrzykowskich w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku dołącza braciszek Tadeusza, Juliusz. Młody człowiek, który pochodził z inteligenckiej rodziny, mając sześć lat rozpoczyna naukę w gimnazjum imienia Stanisława Staszica w Warszawie, a następnie wstępuje do warszawskiej drużyny harcerskiej. Chłopiec jest dobrym i solidnym uczniem, którego wyróżniają wyjątkowe zdolności plastyczne. Od bardzo młodych lat Tadeusza ciągnęło do dwóch rzeczy. Do sztuki oraz sportu. Szczęśliwe życie Tadeusza przerywa nagła śmierć ojca w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Mając zaledwie dziesięć lat, zostaje zmuszony do zmiany szkoły, a w niedalekiej przyszłości do pracy zarobkowej. Tadeusz udziela korepetycji oraz dzięki swoim zdolnościom plastycznym wykonuje rysunki dla studentów Akademii Sztuk Pięknych i studentów architektury. Chłopak początkowo trenuje piłkę nożną w klubie W K S Warszawianka, lecz nie daje mu ona spełnienia. Najlepiej widzi siebie w którymś ze sportów indywidualnych. Karierę bokserską rozpoczyna w wieku szesnastu lat. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku trenuje między innymi pod okiem słynnego Feliksa Stamma w warszawskiej Legii. Legendarny trener od razu zauważył niezwykły talent chłopaka. Trener był dla niego niczym ojciec, a zarazem mentor. Tadeusza tak bardzo pochłania świat bokserski, iż zaczyna się to odbijać na wynikach w nauce. Matka pięściarza z początku jest przeciwna uprawiania sportu, lecz po długiej rozmowie z trenerami, którzy w szeregach walczy aż do kapitulacji stolicy. Po obaleniu stolicy, pięściarz ucieka z miasta, a następnie przez Zakopane oraz Nowy Targ dociera na terytorium Węgier. Już na terytorium Węgier zostaje zatrzymany wraz ze swoim przyjacielem, Tadeuszem Kasprzyckim, przez żandarmerię wojskową, a następnie wojskowi odsyłają ich z powrotem do Polski. Przyjaciele wracają na terytorium Polski, a następnie zostają zatrzymani przez gestapo w Nowym Sączu. Niemieccy żołnierze torturują ich w celu wymuszenia zeznań, którędy przedostali się na terytorium Węgier. Tadeusz wraz z przyjacielem są nieugięci i nie mówią strażnikom ani słowa. Mężczyźni po licznych torturach trafiają przed sąd, a później do więzienia w Tarnowie.
Tadeusz Pietrzykowski w tarnowskim więzieniu spędza kilka miesięcy. Pamiętliwy dzień nadchodzi w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Teddy wraz z innymi aresztantami zostaje wsadzony do pociągu, a następnie po długiej podróży, czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku drzwi wagonu otwierają się, a oczom więźniów okazuje się nowo powstały budynek w Oświęcimiu. Pociąg, którym przyjechało siedmiuset dwudziestu ośmiu więźniów, był pierwszym transportem w mrocznej historii obozu. W połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Tadeusz Pietrzykowski staje się jednym z pierwszych więźniów obozu. Nadany zostaje dla niego obozowy numer siedemdziesiąt siedem, a następnego dnia rozpoczyna się okres kwarantanny, który ma na celu wyłonienie najsilniejszej jednostki. Po dwóch tygodniach próby, strażnicy więzienni przydzielają więźniów do niewolniczej pracy. Tadeusz trafia do kosiarzy, którzy o poranku wychodzą na pobliskie pola w celu koszenia i zbierania żyta. Za wykonaną pracę więzień jest nagradzany kawałkiem chleba oraz litrem wodnistej zupy. Gdy prace sezonowe w polu dobiegają końca, Tadeusz jest przerzucany do rozmaitych prac. Między innymi pomaga przy budowie willi dla zbrodniarza wojennego Rudolfa Hessa. W obozie Tadeusz Pietrzykowski utrzymuje bliski kontakt z rotmistrzem Witoldem Pileckim, przez co zostaje członkiem założonego przez rotmistrza Związku Organizacji Wojskowej. Pietrzykowski w konspiracyjnej grupie jest odpowiedzialny za przekazywanie poleceń pozostałym więźniom. Jedną z najbardziej spektakularnych akcji, w których sportowiec bierze udział, jest zamach na wspomnianego wcześniej komendanta obozu, Rudolfa Hessa. Przełom w życiu Tadeusza Pietrzykowskiego następuje w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Jeden z więźniów informuje Tediego, że sadystyczny strażnik Walter Dunin szuka przeciwnika do walki w ringu. Tadeusz postanowił skorzystać z okazji i zrewanżować się strażnikom za wszystkie krzywdy, których doświadczył. Walter Dunin jest byłym mistrzem Niemiec w boksie. Dobrze zbudowany strażnik jest cięższy od Pietrzykowskiego o ponad trzydzieści kilogramów. Teoretycznie polski pięściarz jest skazany na porażkę, lecz determinacja i siła woli sprawiają, że między linami prowizorycznego ringu dzieje się zgoła inaczej. Pietrzykowski, który walczy defensywnie, często bije z kontry większego przeciwnika. Po dwóch rundach twarz Niemca jest tak napuchnięta i zalana krwią, że strażnik, który nie radzi sobie w walce, postanawia przerwać pojedynek. Esesman, który jest pod wrażeniem sportowych umiejętności Polaka, gratuluje pięściarzowi wygranej walki, a następnie przydziela mu dodatkową porcję chleba i margaryny. Strażnicy, widząc w Pietrzykowskim nowy sposób na zarobek, przydzielają Tadeusza do nowej, lżejszej pracy.
Pietrzykowski, który zaczyna lepiej się odżywiać, staje się obozowym pięściarzem. Strażnicy organizują coraz to kolejne walki. Pięściarz bierze czynny udział, a następnie wygrywa każdą kolejną walkę. Nagradzany dodatkowymi racjami żywnościowymi dzieli się z pozostałymi więźniami, dzięki czemu ratuje niejedno ludzkie życie przed śmiercią głodową. Pietrzykowski pewnego razu walczy z jednym ze strażników więziennych. Okładając strażnika pięściami po twarzy, walkę przerywa jeden ze współosadzonych, który błaga pięściarza, aby ten przestał pastwić się nad strażnikiem. Tadeusz, zdziwiony postawą współwięźnia, przestaje bić strażnika. Po kilku dniach od znajomych w więzieniu dowiaduje się, że ów człowiek jest znanym franciszkańskim duchownym, Maksymilianem Kolbe. Tadeusz Pietrzykowski następnie kilkakrotnie spotka się z ojcem Kolbe, który wspiera mentalnie Pietrzykowskiego oraz nawołuje go do bardziej pacyficznego trybu życia. Tadeusz po raz ostatni ma okazję zobaczyć ojca Kolbe na apelu, podczas którego franciszkanin dobrowolnie oddaje życie za skazanego współwięźnia. Do tej pory Tadeusz Pietrzykowski stoczył w oświęcimskim obozie ponad czterdzieści walk. Popularność Tediego coraz bardziej rośnie, z czego strażnicy więzienni nie są zbytnio zadowoleni. Z obawy przed buntem ze strony osadzonych, postanawiają ukrócić działania pięściarza. Pewnego dnia do Oświęcimia przyjeżdża kierownik obozu w Neuengamme Hans Lutkemeyer. Pietrzykowski ze wspomnianym strażnikiem znają się z dawnych lat. Niemiec przed wojną był ringowym arbitrem i podczas jednej z walk pięściarza miał okazję sędziować jego pojedynek. Kierownik obozu wykonuje obchód powraz ze strażnikami i wśród osadzonych zauważa Pietrzykowskiego. Proponuje mu przenosiny do innego obozu. Pięściarz bez chwili zawahania przystaje na propozycję. Tadeusz podczas opuszczania obozu w Oświęcimiu niespodziewanie zostaje zaczepiony przez swojego pierwszego obozowego przeciwnika. Dunin wręcza pięściarzowi dwie pary rękawic na znak szacunku oraz życzy powodzenia na nowej drodze życia. Pietrzykowski, który zostaje przeniesiony do nowego obozu, w dalszym ciągu bierze udział w walkach bokserskich. W nowym obozie odbywa ponad dwadzieścia walk. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w obozach szykowane są ewakuacje więźniów. Tadeusz wraz z pozostałymi więźniami zostaje przeniesiony do obozu w Bergen-Belsen, a już miesiąc później obóz zostaje wyzwolony przez brytyjskie wojsko. Pietrzykowski tuż przed wyzwoleniem obozu, wśród sterty ciał więźniów zauważa ledwo żywą kobietę. Pięściarz ratuje jej życie, a następnie pomaga w opuszczeniu obozu. Po odzyskaniu wolności, Tadeusz wraz z kobietą, którą uratował tuż przed wyzwoleniem obozu, bierze ślub. Zofia Kicińska staje się żoną pięściarza. Małżeństwo wyjeżdża razem do miasta w Niemczech o nazwie Lubeka. Tadeusz wstępuje do pierwszej dywizji pancernej generała Stanisława Maczka, gdzie angażuje się w prowadzenie ćwiczeń sportowych dla żołnierzy. Żona pięściarza pracuje jako pielęgniarka w pobliskim szpitalu.
Po zakończeniu wojny Tadeusz kontynuuje walki w ringu bokserskim. W międzyczasie stara się skontaktować ze swoją matką, lecz dowiaduje się, że kobieta zmarła w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku pięściarz zyskuje tytuł mistrza wagi lekkiej. W tym samym roku Tadeusz Pietrzykowski wraz z innymi więźniami uczestniczy w głośnej sprawie osądzenia Rudolfa Hessa. W następnych latach Tadeuszowi udaje się spełnić marzenie z młodzieńczych lat. Kończy Akademię Wychowania Fizycznego, a następnie otrzymuje pracę jako nauczyciel wychowania fizycznego w Technikum Przemysłu Poligraficznego oraz w Szkole numer sześćdziesiąt osiem w Warszawie. Niestety małżeństwo Pietrzykowskich nie przechodzi próby czasu i rozpada się po dziewięciu latach. Tadeusz w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku przeniósł się do Nowego Targu, gdzie jest nauczycielem wychowania fizycznego oraz trenerem w klubie K S Gorce. Tutaj poznaje drugą żonę Iwonę, która w następnych latach rodzi mu syna. Zgodnie z wielopokoleniową tradycją syn otrzymuje imię Tadeusz. Drugie małżeństwo niestety również nie jest udane. Po paru latach rozpada się, a były więzień w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku przenosi się na stałe do Bielsko-Białej. W nowym mieście pięściarz poznaje swoją trzecią i ostatnią żonę Marię. Tadeusz nie zapomniał również o innej ze swoich pasji. Po wojnie uczestniczy w zajęciach na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie jako wolny słuchacz. W wolnych chwilach maluje piękne obrazy. Tadeusz Pietrzykowski zmarł nagle siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w wieku siedemdziesięciu czterech lat. Przez całe życie dał się poznać jako znakomity pięściarz, utalentowany malarz oraz jako człowiek o wielkim sercu.